Będę wdzięczna za podsumowanie kongresu. Parę słów, o czym była mowa, czy hodowcy są zadowoleni.
Myślę, że są bardzo zadowoleni. Kongres, było to pierwsze tego typu wydarzenie w historii naszego związku, już ponad 30-letniej historii, nie ukrywam. Zgromadziło to wydarzenie około 300 ludzi, nawet niektórzy twierdzą, że ponad 300. Jeszcze nie sprawdzałem listy, ale na pewno to jest sporo osób. To było widać, że sala jest pełna, że uczestnicy bardzo zainteresowani są tematyką, która była prezentowana, jeżeli chodzi o między innymi zrównoważona produkcja wołowiny, rolniczy handel detaliczny, sytuacja epizootyczna. Także to są tematy, które ciągle się przewijają w dyskusjach, które są bardzo potrzebne i też zgłębienie tej tematyki bardzo dużo wnosi do rozważań, do umysłów uczestników. Jeszcze mieliśmy film Świat bez krów wczoraj, który też dał dużo do myślenia i podobał się uczestnikom. Zastanawiają się, czy ten świat bez krów jednak może istnieć. Także niektórzy już to wiedzą, niektórzy się jeszcze zastanawiają. No i dzisiaj w drugim dniu, po uroczystej kolacji, na której były wręczane odznaczenia i medale, był wykład prowadzony przez pana Gillesa z Francji, z firmy Interlim, który prezentował sposób selekcji buhajów w stacji w Lanaud.
Powiedz proszę parę słów na temat sytuacji w hodowli obecnie, no bo ceny bydła w skupach są wysokie, więc na pewno przekłada się to w jakiś sposób na ceny jałówek hodowlanych i buhajów rozpłodowych.
Tak, sytuacja, jeżeli chodzi o cenową sytuację, no to jest wyjątkowa. Jeżeli ten rok cały już od początku mamy dynamikę, taką tendencję wzrostową ceny i to się wiąże i z materiałem opasowym skupowanym przez rzeźnię, a także z materiałem hodowlanym. Szczególnie buhaje poszły dosyć mocno w górę rozpłodowe. No to właśnie spowodowało to, że cena skupu w rzeźni jest wysoka i przeliczając nawet z początku roku ceny buhajów na tą cenę, którą dzisiaj można w rzeźni uzyskać, to można by się zastanawiać, po co sprzedawałem do hodowli, skoro dzisiaj w rzeźni bym za niego więcej. Także dlatego też te ceny poszły w górę. Natomiast hodowcy, którzy zakupują buhaje, mają dopłatę te 5000, ponad 650 wniosków było złożonych w tym roku. Także też jest to to jest dobry symptom, że też te buhaje są kupowane w coraz większym stopniu. Natomiast ceny jałówek też no, siłą rzeczy musiały iść w górę, bo jak wiadomo cena rzeźnia też jałówek idzie w górę, także cena hodowlana zawsze no, musi być wyższa niż cena materiału rzeźnego.
Złożyliśmy ponownie do ministerstwa wniosek o dopłatę do jałówek hodowlanych. Czekamy na odpowiedź, jesteśmy gotowi do dyskusji na ten temat, także nie odpuszczamy tego tematu.
A jeżeli chodzi o chorobę niebieskiego języka, twoje gospodarstwo jest w strefie, ona cały czas się rozszerza. Czy to wpływa w jakiś sposób na twoje gospodarstwo i na sprzedaż zwierząt, czy zakup z zagranicy w tym momencie?
Tak, moje gospodarstwo od miesiąca bodajże jest, od ostatniego rozszerzenia strefy się znalazło w strefie niebieskiego języka. No jest problem w tej chwili, jeżeli bym sprzedawał zwierzę buhaja czy jałówki poza strefę, no to wtedy trzeba wykonać te badania i tą całą procedurę przejść. Natomiast akurat już w tym momencie no nie sprzedaję zwierząt, także tutaj mnie to jakby minęło. Natomiast z drugiej strony, gdybym chciał importować buhaje, zakupić, no to wtedy to paradoksalnie, będąc w tej strefie, jest mi łatwiej dzisiaj kupić buhaja z Francji, niż nie będąc w strefie niebieskiego języka.
Czyli ze strefy do strefy jest tak czy inaczej łatwiej?
Tak, jest łatwiej. Była pierwsza aukcja w Lano i tam polscy hodowcy zakupili bodajże 21 buhajów, także to jeżeli chodzi o polskie zakupy, to była chyba rekordowa. Na 150 buhajów, 21 do Polski i jeden też z rekordową ceną, także to naprawdę jest, no chyba byli już wszyscy głodni tych buhajów w Polsce.
Stęsknieni francuskiej genetyki.
Tak, bo cały zeszły rok jednak nie było, były aukcje, ale myśmy nie mogli sprowadzać. Ten rok też praktycznie cały minął i to była pierwsza aukcja, na której już te zakupy się odbyły, dlatego podejrzewam, że aż tak duża frekwencja.
Czyli hodowla, rozumiem, idzie do przodu. Co trzeba zrobić, żeby to spożycie wołowiny rosło? Bo rozmawialiśmy też wczoraj na ten temat, ten rolniczy handel detaliczny jednak w przypadku hodowców szczególnie może sporo po pierwsze dać dodatkowego zastrzyku gotówki, ale też pomóc gdzieś tam ustabilizować sytuację w gospodarstwie.
Oczywiście, no tutaj, no jeżeli chodzi o spożycie wołowiny, no to jednak promocja, edukacja, zachęcanie potencjalnych klientów, żeby tą wołowinę kupowali, przekonywanie ich do tego, że wołowina jest zdrowa, jest mięsem, które da się też przygotować, bo często jest to doświadczenie z poprzednich lat, czy nawet teraz, że ktoś kupuje tą wołowinę w sklepie bądź w markecie i ona jest słabej jakości i też często klienci zrażają się do tego, że jednak ta wołowina to jest coś nie tak. Natomiast w gospodarstwach, które prowadzą rolniczy handel detaliczny, większość, szczególnie ci, którzy utrzymują bydło czysto rasowe czy mieszańcowe, typowo mięsne, wtedy ta jakość tego produktu jest zdecydowanie lepsza, jest to produkt wysokiej jakości, który na pewno klient się nie jeden już przekonał i wraca, żeby kupować ponownie.